Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Rome 2 Total War, kampania rzymska. No i w dzisiejszym odcinku, no co możemy porobić? No, nie za wiele. Tutaj. A w sumie moglibyśmy tutaj... No bo i nie. Byśmy wyjechali. Tutaj bym na razie musiał tymi tutaj przyjść. W sumie. Daj mi tutaj. Co ja mogę zrobić tutaj? Ulepszone taranowanie, manewry strategiczne. Zapasy amunicji może zrobimy tutaj. Tak, tutaj tymi. Czy jeszcze jest coś do zwerbowania? Może więcej piechoty, co? Okej, jeszcze jeden łucznik. Tak to by było na razie. Bo oni tutaj się wycwanili i tak już nam to odebiorą, więc tutaj nie ma znaczenia. Więc na ten czas my tutaj przyniesiemy tą armię. Tam, okej. Będziemy tam mieli dwie armie na razie dysponować. Tutaj. To nie wiem, czy tam idą, czy nie. Oni już tu idą, okej. Dobra. Tutaj nasza armia. Spoko, tutaj czy coś. Jeszcze trzeba to. Rybki, nie. Ej, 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 ej. Trzeba to ponaprawiać. Ryby. Nie wiem, czy... No. To by mi dało trochę więcej, no. Koszary, kohorty legionów manipułu, okej. Tego jeszcze nie mam. Czego? Podział na kohorty, okej. Więc może to pierw zrobimy. A te drugie... A to co? A to mi... Po co mi to, ludzie? Na razie zburzymy. Tutaj może farmy. Okej. Tutaj może to. Tak. Tak i... Okej. Okay. Marsowe pole. No trochę nam odejmie z pożywienia, no ale cóż. A nie, tu już mamy. Okej, dobra, ale mamy to. Poczekajcie, no kurde, no to... Tak. To zburzymy sobie. Na razie. Aha, a to mamy tutaj, okej. To by się bardziej przydało, dobra. Więc tak to by było. Tutaj co to? Okej. Tutaj. Złóż. Tutaj może, ej. To możemy te rybki naprawić. Tutaj.
Urba z garnizonu może zrobimy. Okej. Tutaj mamy co? Okej, to. Tutaj nie ma tego, więc to weźmiemy. To i to na razie zburzymy, więc tak to na razie będzie wyglądać.
At your command.
Tutaj mamy naszą armię jakąś, jakąkolwiek. Okej, oni tutaj już idą. Tutaj mamy jakby co.
For battle.
Okej, dwie armie.
Your duties, Commander.
Więc... A tutaj ktoś to pilnuje? Tak, pilnuje, dobra ty.
At your command.
Dobra, więc to by było na razie tutaj na tyle. Możemy mieć kolejną turę, ludzie. Tutaj zobaczymy, co się podzieje. Zobaczymy, czy to przejmą, czy Diospolis przejmą, czy nie. Tutaj. Tak, przyjęli to tutaj raz, dwa. No trudno się mówi. Wzięli swoje tutaj tereny. A nie, to ktoś inny wziął, ej. Ty kto? A nie, Egipt chyba. Bo Egipt? Tak, Egipt, dobra. Przez chwilę myślałem, że ktoś to inny wziął, bo to się na czerwono... O, teraz na czerwono, dobra. Teraz na czerwono się świeciło. Migracje, pobory podatkowe. Okej. Tak. Okej. A, zapomniałem. Okej. Dobra, raport cech. Okej, intruz. Gdzieś tu jest, tak? Intruz gdzieś tu jest? Okej. Tych się coś obawiam. Osada utracona. Okej, okej. Okej. Za które oni będą? Tutaj. A to mamy kolejną wiochę, okej. Dobra, tutaj nic. Czy tutaj? Tutaj. Rynsztok, okej. Dajmy te środkowe. Tak. Latryny, rynsztok, kloaka, kloaca Maxima, okej. Tutaj. Okej.
Dobra, na razie już nic nie zrobimy tutaj. Można to rozbudować. Dobra, tutaj też to zbudujemy. Czy oni w końcu tutaj coś z tym... Czy wy coś z tym zrobicie, czy nie?
Ready for battle.
Czy jak my stąd wyjdziemy, to...
March!
Dobra, nie masz tak źle.
At once. Your next command?
Tutaj.
We cannot do that. We cannot follow this order. March!
Znaczy możemy tutaj tych.
To battle!
Okej. Tutaj. Dobra. Tutaj Rzym. Okej, wszędzie to jest, tylko nie ma w Rzymie. Dobra. Robimy zapisz. Zapisz. Rzym 3. Okej. Dobra. Dziękuję bardzo. Ja bym chciał już tutaj jak najszybciej wyruszyć.
Ready for orders.
Ej, czy jak ja wyruszę, to tragedii nie będzie.
At once. Advance!
Tutaj na tych. Za dwie tury będzie walka. Więc tych jeszcze damy tutaj. Koniec tury, dziękuję bardzo. Lecimy dalej. Tutaj, moi drodzy. Zobaczymy, co się w ogóle wydarzy, tak? Zobaczymy, co się stanie. Parationisjon. Czemu oni kuźwa? Ja nie lubię tak, jak ktoś mi stoi pod miastem, na przykład, tak jak oni. Ja wiem, że to jest sojusznicy, ale ja tak nie lubię. Ja im nie stoję, to oni też mi nie stają. Ja nie wiem, co oni tam mają, coś się uparli, kuźwa, nie wiem. Dobra. Okej, oni gdzieś tam idą, dobra. Szybciutko. Aleksandra. Otrzymujesz misję. Pokonaj w boju flotę Wola Bandury. Okej, gdzie ona jest? Gdzieś tutaj, no jak mam tam kuźwa flotą dojechać, panie?
Ready for battle. Victory for Rome!
Okej.
Pausing. Kill the cowards!
Dobra. Dobra, czy ja mogę tu na przykład... O. Dajmy to. Co to jest, kuźwa? Handlarz winem. Amfiteatr, okej. Do pożywienia coś szukam. Szukam coś do pożywienia, wiecie? Tutaj do ładu publicznego na przykład. Jubiler. Trudno, trudno tutaj się coś... Tak. Które to jest? Ten. W sumie to jest... Tutaj.
Tutaj tak. Żeby nie było. Komu? Gdzie? Gdzieś tutaj, spoko. Jak najdalej ode mnie.
Yes.
Tutaj mam jedną flotę i to mi wystarczy. Tutaj. Tak. Okej, no dobra, no tutaj to już. No patrz no. Tak. Nie to, ale dobra, to potem się to zrobi. Tutaj jest okej. Ja bym tutaj tych pojechał. No. Więc, no cóż, no kolejna tura mnie czeka, bo... Chyba, że tu powiem jakąś... Flotę jeszcze mogę. Okej, nie mogę, okej, bo nie ma czego. Dobra, no trudno, no. Jedziemy kolejną turę. Moi drodzy. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy w tym Egipcie. Trzeba ich dojechać tutaj. A, okej. Dobra.
We offer this as a sign of accord reached.
Egipt. Nie. Będziemy walczyć nadal, nadal. Do upadłego. Dopóki was nie pokojamy. Oni śmieszni są, pokój. Tutaj już za późno na pokój, tak? Tutaj. Roxolanie jest to ok. No za późno na pokoje, tutaj już dokończymy to wszystko, ja nie będę, bo ja tutaj ich nie ufam. Tutaj. Syrakuzy, ok, Bitrynia. Jedziemy dalej z tym koksem tutaj. Trzeba, trzeba. Wynegorowania pokój, ok. Bandytyzm. A tutaj, tak.
Yes. Ready for further orders.
Tutaj chodźmy.
Gathering supplies. Your orders?
Dawaj, przynajmniej jeden najmniej, tak?
Docking!
Okej. To co to jest? Teatr. Okej. Okej, dobra.
Wojnę ci. Okej. To są kto ci, okej. Dobra.
Command. Besieging settlement!
Kurde, takie coś. Tutaj.
Ready for battle! Commander!
Takie coś, oni są śmieszni ludzie. Aha. Dobra, damy tutaj to.
Ready for battle.
Okej.
Fleet reporting.
Tutaj. Okej, oni są z tej strony tutaj. Oni są... A, spoko, oni tutaj już idą.
We hunger for battle!
Trzeba by mógł... A, nie dam rady już im wyjść naprzeciw. Nie, dobra, ale zbytnio nie straciliśmy nic, więc jest zajebiście. Tutaj.
Command.
A, tym już nic nie zrobię, dobra.
Ready for moving out.
A tutaj?
Is there nothing else?
Też nic, tak, to... O, tutaj coś mam. O. Tutaj to, też to. Jeszcze tutaj to i... Ci tych by musieliśmy tutaj rozłupać.
Fleet reporting.
Okej. Dobra, to mamy jakąś flotę. Więc się zamienimy.
To the oars.
Ludzie. O kurde, jak te tereny podmokły. Tutaj. Na razie tak. Po co mi dwa te same, ej? Nie wiem. A, oni tutaj jest ktoś inny już. Dobra, oni tam to poprzejmowali. A ja bym chciał Jerozolimę może, to co? Cele co ci tutaj nie są tu, tu. A, to są trzy miasta. Dobra, to nie będę z nimi wojny robił. Tu też mamy coś. Egipt, tu też, dotąd oni są i tutaj już nie wiem, dobra. To lecimy dalej. Kolejna tura. Myos Hormos tutaj trzeba w końcu podbić. Moi drodzy. Tutaj, bo to tak nie może być. <clears throat> Pont partia kuwa ty. A gdzie ci idą tutaj? Co? Kto?
My people wish to offer you this gift of gold, if you will take it.
Zapłata, traktat pokojowy. Oni mają ze wszystkimi wojnę.
Na razie nie, wiesz, na razie nie. Tam mamy armię jakby co Sparta.
These people are a danger. Your generals are well placed to trample these insolent wretches.
A gdzie oni są?
Can you do this?
Czekaj, czekaj, ja muszę ich... Gdzie oni? A, tutaj. Okej. A to można. Czemu nie? Czemu nie w sumie? Musimy tych Egipcjan tutaj w końcu wytępić, bo tutaj jedna się kończy, druga zaczyna, tak? I tak w kółko. To...
Will you not give our people a little gold? You have much.
Dobrze, no dobrze. Niech ci już będzie tutaj. Dobra, oni się to przejmują. Więc będzie zajebiście. Diospolis, okej. Czy kulturowe. Integracja kulturowa. Podporządkowanie. Dajmy podporządkowanie.
Ready for battle!
Ja nie... Zbytnio nie. Do jej dojdziemy.
Your orders?
Tutaj tak. Okej. Okay. Nie daj mi to, no. Niech to się jedzie tam. Wy jedziecie tutaj.
Put your backs into it, you men!
O! Dobra, już nie trzeba. Tak, okej. Frakcja powstaje. Gdzie jakieś zagrożenie? Tutaj, okej. Tutaj coś mamy. Jubiler, tak. Tutaj to by się przydało. Jubiler może być tak. Cywilne. Garnizona, okej, to dajmy. Nie to. Garnizona. Gdzie coś jeszcze jest tutaj? Czekajcie, czekajcie, tutaj Korea. Okej. Tak. Legionistów dajmy. Dodajmy manipułu. A tutaj zamiast tego wybudujemy coś innego. Tutaj oni chyba mają wojnę ze sobą, czy jak, bo nie wiem. Więc spoko. Tutaj chyba na razie jest spoczko. No.
We hunger for On the move.
Niech ta armia idzie tutaj. Moi drodzy.
Ready for
Tak. Tutaj coś jest dobrze. Tak, tutaj gdzie? Możemy to. Jubiler. Manipuł i tutaj co? To nie. Tutaj to. Okej, to nie. I daj mi to, dobra. No trudno, no tak się żyje, więc jedziemy dalej. Chyba jeszcze dla Turka zrobimy sobie. No. Zobaczymy, czy oni to podbiją, czy nie, bo tutaj to jest bardzo ważne. Bo nie wiem, czy mamy ruszać tamtą armią, czy nie. Tutaj. Okej, Pont. Arwenowie tam zaczynają stwarzać problem, tak? Bo nie mamy z nimi żadnego sojuszu, ani nic, ani tutaj. Kompletnie się nimi nie porozumiewujemy. Okej, ale to jest do wygrania, więc ja tutaj nie widzę żadnego tutaj powodu, żeby zaatakować Luzytanię. Okej. Wygraliśmy. Nie oszczędza nikogo. Oni tutaj mi przyszli, tak? Sojusznik zaatakowany, Rzym Aha. Ateny. Dołącz do wojny. Okej. Kurde ty. Dobra, tak się wycwanili.
We stand ready to give these people fire and sword, pain and death. What say you?
Gdzie oni? A, oni są, dobra. Dobra. Oni tak, Quart handel, okej. Umowa handlowa rozwiązana, okej. Opracuj technologię z następnego drugiej konstrukcji, okej. Dobra, oni się już to przejęli.
Ready for orders. We cannot do that.
Dobra, oni tutaj na razie tak.
That is impossible.
Dobra. Frakcja powstaje gdzie? Tutaj, okej. Znowu oni? No ja pierdzielę, ty.
Making for port.
Okej.
It is an honor. Steady as we go.
Dobra. Dobra, wiecie co? A, bo to już ktoś inny przyjął. Ci, a dobra, to ten.
Make haste, men. We cannot follow this order.
Dobra. Okej. Okej.
Dobra. Raport budowy. Dobra, tak. Dobra. Ludzie, czekajcie, damy sobie jeszcze jedną turkę szybko i... Co to jest tutaj? Dlaczego mi tu stoisz, hopie? Uwa, stoją mi tymi pod miastami, zadowolone.
It is an honor to serve Rome.
Uwa, łażą mi pod te miasto, łażą mi. Uwa, chłopie na sranie, nie? Dobra, jademy, jademy. Szybka tura, bo tutaj nie wiem, czy się ten Egipt wycofa, czy nie, bo to jest ważne. Wycofał się, więc Diospolis. Musimy jechać dalej chyba. Tutaj szybko. Czym szybciej się go dojedzie, tym lepiej. A ten, ale z kim teraz walczymy, bo tutaj dużo sojuszników było.
Only the greatest dare speak of peace.
Stepowa horda, traktat pokojowy? Nie. Spierdzielaj. Nie ma traktatów pokojowych i tak cię nikt nie lubi tutaj, to niepotrzebnie tutaj. Będziesz się starał o jakikolwiek pokój. Tutaj. Dąż do wojny.
You have been blessed with courage, so will you not use that courage to help us?
Ci? To.
Attack these people!
Kto? Przeciwko komu, ej? Co to jest? No dobra. Kurde, niech się będzie. Ja co chwilę w jakąś wojnę idę, ale nie wiem gdzie, z kim. Po co, na co to? Dobra. Dobra, jest tu coś. Ja to. Dobra. Tutaj pójdziemy sobie tak. No dobra, już pójdziesz naokoło, ale dobra. Okej, dwie tury. Napotkano frakcję, gdzie? A, z tymi tutaj, dobra. Okej. Kto to jest? To są...
Ready for orders.
A, Lazuryci to odbili, tak?
Besieging settlement.
Tutaj. Spoko.
Fleet reporting. Easy into port.
Co chciałoby się, nie?
Assembling the fleet.
Okej. Tutaj, a, tak. Dobra. Okej.
Dobra. A oni już mi przyszli na pomoc, no to zajebiście, a to. Nie mam się co bać. Tylko właśnie mnie tutaj ci Arwenowie niepokoją, bo je tutaj dość sporo się rozlegli tutaj. Czy oni mają z kimś... Czekajcie, jeszcze zaraz tutaj... Czy oni... Bo już nas jest tutaj dość sporo, to jeszcze jest Egipt. Tutaj kto to jest? Osada właśnie Pont, okej. I tutaj Pont. Sparta się tutaj rozległa. Ateny. To ja bym musiał tych się pozbyć. Tych bym zaatakował, to chyba nikt nie ma. Tych się obawiam, osada tych. Tutaj jak z tymi skończymy, to tutaj będzie, że trzeba jakoś z tymi się rozprawić. Najwyżej tą armią wrócimy tutaj.
Mamo, chciałabyś mi dać pieniądze na nową szczotkę?
Okej.
Na nową szczotkę. No bo patrz, mi całe się całe powyginało i mi te kuleczki spadły i mi to wyrywowała teraz.
Ci.
I trzeba zamówić żwirek i farmę.
Well met, friend. Sit, and let your words move me to anger or agreement, as you wish of
To zamówimy to kiedy? We wtorek?
Aha, Syraku.
them.
Okej. Dobra, no. No dobra, trudno. Tutaj chyba oni mają właśnie za sojuszników tych, tych sobie. Więc tak, tutaj jeśli jestem bezpieczny, to bym tą armią przeszedł sobie
We hunger for you have.
tutaj właśnie, do tych. Albo gdzieś tu. No gdzieś tutaj. Na razie. Potem bym zobaczył, co i jak. Kto to w ogóle jest? Okej, ci. Ja idę z armią, on idzie z armią, wszyscy zadowoleni. Dobra, już to będę kończył, ludzie. Bo to tak nie... To tutaj się stanęło w ogóle. Oni tak chodzą, chodzą tutaj, we w te, we w te. Nie wiem, czy czegoś szukają, czy co. Jakieś pojebani ludzie. Dobra, ludzie, ile mamy czasu? Dobra, ludzie, tu też kończymy, tak? Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw też komentarza, dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.
Właśnie jeszcze będziesz nagrywał.